I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Underrail. Odpocząłem trochę, zrobiłem małą przerwę, uzupełniłem płyny, jeszcze tylko sprawdzę, czy coś zostało, jeszcze jest odrobinę na później wody mineralnej. I jesteśmy u Hadriana Tannera, który wzywał nas i jest właściwie głównodowodzącym tej stacji. I zobaczmy, czego od nas oczekuje. I tutaj mamy długi tekst, właściwie jest to opis sytuacji, może nie tyle słowa postaci, dopiero tutaj biała czcionka, biały kolor oznaczają już właściwe słowa naszego rozmówcy. Dobra, gratuluję nam i wita nas. Gratuluję nam chyba, nie wiem czego, właściwie nie mam pojęcia czego. W każdym razie nam gratuluję, jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi i wita nas na tej stacji. Aha, zdaje się, że test rozwiązywaliśmy, tak jest. No i na podstawie tego testu przydzielili nas na tą stację. No i bardzo dobrze, tak najwyraźniej miało być. Okej, w porządku. I niestety nie możemy tutaj się spodziewać nie wiadomo jakiego przywitania, powitania, nie wiadomo jakiego przyjęcia, ponieważ czekają już nas obowiązki. W porządku, w takim razie wybierzmy może odpowiedź, że w każdym razie czekamy na nasze przyjęcie. W końcu musi się odbyć, ale to w sumie i tak teraz nie ma żadnego znaczenia. I nasz rozmówca kontynuuje temat trzęsienia ziemi, które miało tutaj miejsce. No i wygląda na to, że będziemy musieli trochę tutaj posprzątać, zanim jednak to nastąpi. Zanim jednak to nastąpi, będziemy musieli trochę tutaj odbyć mały tutorial. W porządku, możemy tutaj pogadać na tematy odnośnie tego trzęsienia ziemi. Na razie jednak pomińmy. Ok. Może przyspieszymy trochę ten tutorial, może będzie to możliwe. Ok, odda nam naszą broń. Ale żeby ją odzyskać, musimy udać się do zbrojowni. I poćwiczymy trochę strzelanie. Bardzo dobrze. W porządku. Dobra. Wkrótce wrócimy. Myślę, że reszta dialogu nie będzie miała takiego dużego znaczenia teraz. Zobaczmy, co my tu dokładnie mamy do wykonania. Musimy dogadać się z niejakim Pascalem na poziomie medycznym i jeszcze musimy skontaktować się, zobaczyć się z Górskim, żeby poćwiczyć strzelanie. Dobra, myślę, że najpierw pogadamy z tym Pascalem. Kimkolwiek on jest, skoro na poziomie medycznym jest, to pewnie jest jakimś lekarzem albo medykiem, albo kimś podobnym. Aha, mieliśmy jeszcze pozwiedzać chwilę. Zobaczmy, co się tu znajduje. To wygląda na jakąś salę odpraw. Tak to jakoś wygląda. Zapalmy tutaj światło, żeby rozjaśnić co nieco. Nic ciekawego tutaj chyba nie ma. Jakaś skrzynka.
Pojedyncze krzesełka. Nie, raczej nic nadzwyczajnego. Dobra, kulturalnie zgasimy światło, wyjdziemy, zamkniemy nawet drzwi. Tu już chyba byliśmy, tak, to jest stołówka. I tu jeszcze jakieś inne pomieszczenia socjalne. Te półki chyba już sprawdzaliśmy. I prawdopodobnie będą puste. Tak jest. Nic nadzwyczajnego. Te drzwi chyba też są zamknięte, tak jest. Chyba większość tych dodatkowych drzwi jest tutaj zamknięta. Dobra, mieliśmy <clears throat> odwiedzić Pascala i Górskiego. Dobra, pojedziemy najpierw do Pascala. No, sprawdźmy. Nie, nie można otworzyć. Właściwie nie można nic zobaczyć, co jest w tej beczce. <clears throat> Drzwi też zamknięte. Dobra, czy to ty jesteś Pascal? Tak jest, ty jesteś Pascal. Prawdopodobnie odkryjesz przed nami tajemnicę naszych umiejętności. Okej, oczywiście wita nas ciepło i przyjemnie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, czy coś jest nie tak? Jakieś wyniki? Ma dla nas jakieś wyniki i chce nam je przedstawić. Dobra, o co w takim razie chodzi? Czy coś z nami jest nie tak? <clears throat> Wręcz przeciwnie, wszystko jest jak najbardziej dobrze. Okazuje się, że mamy jakiś potencjał psychokinetyczny. Okej, czyli co dokładnie? Okej, wychodzi na to, że są to jakieś umiejętności przekazywane już genetycznie, przynajmniej do pewnego stopnia. <clears throat> I mają coś wspólnego z mózgiem. Okej, pozwalają one na jakieś psioniczne oddziaływanie na umysły innych i podnoszenie temperatury ciała, kontrolę temperatury ciała i telekinetyczną manipulację obiektami, czyli dokładnie te umiejętności, które wybieraliśmy sobie, a właściwie którym <clears throat> przypisywaliśmy punkty na początku, kiedy tworzyliśmy naszą postać. Dobra, to chyba już nie jest aż takie ważne. Zaraz zobaczymy, jak możemy to przyspieszyć. Nie bardzo. No dobra, w jaki sposób możemy rozpoznać ten potencjał? I przepraszam Was najmocniej za mój głos, coś się stało chyba.
<coughs> Okej. Najpierw trzeba, żeby te umiejętności mogły się uruchomić, że tak powiem, musimy najpierw wyłączyć psioniczny inhibitor. Jest to struktura nerwowa w mózgu, która zapobiega użyciu tych umiejętności. Dobra, w porządku. Można to zrobić za pomocą medytacji, co może trwać latami, albo można użyć pigułki. Wyciąga czerwoną pigułkę. No dobra, w porządku. Bez zbędnego tutaj przedłużania weźmiemy pigułkę i wygląda to, że nie działa. Albo przynajmniej tak nam się wydaje. Jest całkiem kolorowo, straciliśmy przytomność, ale żyjemy, mamy się całkiem dobrze. Dobra, boli nas głowa, co się stało takiego? Okej, jakiś wstrząs psioniczny, czy coś w tym stylu, ale już jest z nami wszystko w porządku. Okej. Wykonał dla nas jeszcze parę testów, żeby określić, jaki, powiedzmy, spektrum naszych umiejętności jest. No dobra, my wiemy, że musimy to poćwiczyć i że to zależy od naszych współczynników, które będziemy rozwijać w miarę upływu gry. Dobra, jak mogę się nauczyć tych umiejętności? Okej, wystarczy porozmawiać z jakimiś nauczycielami, których będziemy spotykać. Na tej stacji jest dwóch specjalistów. I jest to Quinton, który jest, że tak powiem, wyćwiczony w metatermice. Okej, na poziomie agronomicznym to chyba ma coś wspólnego z uprawami. I Bison, czyli Quinton i Bison. Quinton na poziomie agronomicznym, albo może nazwijmy to poziomem uprawnym, jeżeli dobrze zrozumiałem to słowo. I Bison na poziomie Gymnasium Across the Hall. Okej. I tutaj jeszcze jakiś długi tekst. Ezra, jest jeszcze Ezra. Ezra, który potrafi kontrolować umysły. Ezra jest szefem inżynierów, więc powinien być gdzieś na poziomie jakimś inżynieryjnym albo czymś takim. Okej, w porządku. I otrzymaliśmy coś. Psy Empathy. Otrzymaliśmy jakąś umiejętność, czy jakiś może perk. Zaraz zobaczymy, gdzie to może być.
Dokładnie tak, dokładnie tak jest to perk. I na czym to polega? <clears throat> Pozwala nam uczyć się nowych umiejętności, ale wymaga treningu. Dobra, w takim razie zobaczmy, co dalej mamy zrobić. Pogadamy z Górskim na poziomie... Nie na poziomie, właściwie w zbrojowni. Tak, na poziomie zbrojowni. Okej. Czy tędy możemy przejść? Chyba tak. No tam ktoś jeszcze był, zaraz zobaczymy, co my tu mamy. Wygląda trochę dziwnie. Okej, u Pascala możemy nabyć jeszcze jakieś leki albo jakieś inne medykamenty. Zaraz zobaczymy. Tak jest, tak jak myślałem. Ampułka, pusta ampułka, antidotum i tym podobne specyfiki, bandaże. Ile my mamy tego? Dwa bandaże tylko i jedną strzykawkę z jakimś życiodajnym płynem. Ale mamy niestety tylko 50 kredytów, więc nie bardzo nas stać na to wszystko. Więc będziemy musieli sobie poradzić bez tego. Bez dodatkowej pomocy. Czy coś jeszcze tutaj możemy zabrać? Nie bardzo. Dobra. Tu zamknięte, czyli możemy swobodnie już iść na strzelnicę. I tak, moi drodzy, to jest właśnie ten tutorial. Trochę nudny, no nie powiem. No dobra, tutaj już widać potencjał zbrojeniowy stacji. Moją broń powinien mieć ten pan, Lukas, dokładnie tak. Witaj, witaj. Okej, wygląda to, że tu zostaniemy. Tak jest, chyba tak. Dobra, czuj się jak u siebie w domu. W takim razie... Czy mogę odzyskać swoją broń? Tak jest. Pistolet 5, kaliber 5 mm. Dokładnie tak. To powinno być nasze i mamy nasz pistolet. Dobra, możemy go od razu uzbroić. I myślę, że od razu załadujemy amunicję. I mamy, co ciekawe, tutaj mamy kilka opcji do wyboru, jeżeli chodzi o prostą taką czynność jak ładowanie amunicji, jak przeładowywanie broni. My sobie wybierzemy tutaj, nie, nie będziemy pojedynczego naboju używać. Ok, przeładujemy naszą broń. Można to chyba jakoś szybciej robić, tylko teraz nie pamiętam dokładnie jak. Ale na ten czas myślę, że jest ok, jeżeli to zrobimy w ten sposób. A tu jeszcze jest jakieś pomieszczenie. No, przepraszam, panie robocie. Mam nadzieję, że nie zdarzy się tu jakiś wypadek i nie strzeli we mnie. Chyba nie, tam możemy iść. Nie, nie możemy jednak. <clears throat> Dobra, odbębnimy nasz trening na strzelnicy.
Mechanika generalnie jest bardzo podobna jak w Falloutie. Zresztą zaraz zobaczycie. No dobra. Szukam możliwości, żeby się wykazać. Na tym mniej więcej polegał ten dialog. Dobra, chcemy poćwiczyć. Okej. Zostaliśmy wysłani tutaj przez Tannera i kazał nam się z tobą skontaktować, żebyśmy właśnie poćwiczyli. Ja już wiem, jak używać konsoli. Około 10 strzałów mamy oddać. Na jakimkolwiek zasięgu, na jakiejkolwiek odległości do celu. Tutaj mamy do wyboru chyba 8, nie, 5, 8 i 10 yardów. Dobra. Mamy tylko pamiętać, żeby wyłączyć konsolę. W porządku, więc sobie skonfigurujemy nasz cel. Wybierzemy sobie 8 yardów, powiedzmy, i zacznijmy nową sesję. Dobra, zakończ to. I generalnie walka to jest banalnie prosta. Wystarczy pokazać cel. Ale najpierw trzeba wybrać broń. Co teraz zrobiliśmy i wystarczy wybrać cel. Postać już sama strzela. Walka tutaj jest zresztą turowa. W tym momencie nie widać tego za bardzo, bo jesteśmy tylko sami. Okej, to chyba starczy, co? Dobra, 16 strzałów oddaliśmy, mamy 88% celności ze średnimi obrażeniami wynoszącymi 13. Dobra, myślę, że możemy zakończyć tą sesję i opuścić strzelnicę. Okej. Chociaż, a to nie. Zobaczymy jeszcze, czy stać nas na jakąś dodatkową amunicję. Może się przydać. A tego to już bym nie chciał. Dobra, samo się wyłączyło. Dobra, sprawdźmy u Lukasa, czy ma jakąś dodatkową amunicję. Ma i to dosyć dużo. Zaraz sobie wybierzemy, co my tutaj chcemy. My chcemy... Nie, to są bronie. Chociaż może zobaczę z ciekawości, co on tutaj ma takiego, bo nie przeglądałem tego w ogóle. Zestaw pancerzy, na które mnie w ogóle nie stać. Wystarczy spojrzeć na tą cenę. 8,5 tysiąca, 754 900. Dobra, czyli to są jakieś ceny kosmiczne, nieosiągalne. Zwykła broń podobna do tej, którą my mamy, kosztuje, a właściwie ta sama, kosztuje 1620 kredytów. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, moi drodzy. No ale dobra, zobaczmy. Tu są jeszcze jakieś inne kategorie przedmiotów. Granat właśnie. Prosty granat 1400.
Okej, zresztą tutaj są dwie liczby i do końca jeszcze nie wiem, co one oznaczają. Tak jak widzicie, koło ceny jest jeszcze jakaś cena w nawiasie, także nie bardzo wiem, o co tutaj chodzi. Być może jest to cena sprzedaży, a być może nie. Dobra, tu jeszcze jakieś inne rzeczy. Blueprints. Podejrzewam, że są to dane, które pozwalają nam schematy konstrukcyjne. O właśnie, tak, tego słowa mi zabrakło. Okej, czy tu możemy jeszcze się targować? Nie bardzo. To jest nastawienie kupca do nas. Okej. Tu mamy poszczególne części, z których możemy sobie składać różne rzeczy. I to tyle, moi drodzy. Dobra, nie mamy tutaj czego szukać. Idziemy, idziemy dalej. Musimy wrócić przecież do naszego szefa. Tak jest. I tak zleciał nam, moi drodzy, cały odcinek. Kurczę. Myślałem, że trochę szybciej nam to zejdzie. Dobra, gdzie to było? Gdzie to było? Chyba tutaj. Na poziomie kantyny. Chyba tak. Czy można tutaj schować jakąś broń? Bo tak jakoś podejrzanie wygląda, mam wrażenie. O, nawet drzwi za sobą nie zamknęliśmy. Takie z nas buroki. Dobra, zobaczmy, co my tu... Tędy. Zobaczmy, co my tu mamy do wykonania. Dobra, jesteśmy gotowi. Skończyliśmy nasz trening. Dobra, czy jesteśmy gotowi na misję? Dobra, słuchamy, co mamy zrobić. Mamy zwiedzić tunele i musimy odwiedzić kilka przyczółków. Kilka posterunków. O właśnie, tego słowa mi zabrakło. Zostały one wybudowane przez inną stację już dawno, dawno temu i używali ich jako punktów obronnych. I mamy je przejąć. Przy czym raczej nie wygląda to, żebyśmy tutaj musieli walczyć z innymi ludźmi. Bardziej podejrzewam, że będziemy się ścierać z jakimiś mutantami, ze szczurami albo z czymś takim podobnym. Bardziej tutaj chyba będziemy musieli jednak pogłówkować. Musimy aktywować główny włącznik, generator właściwie. I pozostałe stacje, pozostałe posterunki uruchomić jakoś ręcznie. Okej. W porządku. Harold. Harold z sektora inżynieryjnego powinien wiedzieć więcej i on nam o tym wszystkim opowie. Dobra, moi drodzy. Jeszcze moglibyśmy pogadać z Jonasem, niejakim z Jonasem. Na jednym z posterunków. Dobra.
On powinien nam też pomóc, udzielić jakichś wskazówek i tak dalej, i tak dalej. Okej, w porządku. Myślę, że możemy tam się udać, ale to już nastąpi w następnym odcinku. Przepraszam Was, moi drodzy, za ten wstęp i za ten tutorial przynudny. Faktycznie jest on przynudny, niestety, ale tak to wygląda w tej grze. Zresztą trwałoby to trochę dłużej, gdybym jeszcze dokładnie się wczytywał w tekst, a na razie polegam po prostu bardziej generalnie na notatkach i na wyznacznikach naszych misji. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.